Czy kosmici będą, a raczej właściwie czy te obce cywilizacje, inteligentne, pozaziemskie cywilizacje, jeśli istnieją, so, będą wrogo czy przyjacielsko nastawione dla, do nas, dla Ziemian? Oczywiście, jeśli się kiedykolwiek spotkamy. Należy spojrzeć na naszą Ziemię. Jaki gatunek odniósł największą, największy sukces na naszej planecie? Jakie cechy ma gatunek, który objął zasięgiem całą Ziemię, który najbardziej wpływa na jej zmiany, czyli my ludzie. Jacy są ludzie? Dzięki czemu to zrobiliśmy? Dzięki ciekawości, sile, okrucieństwu, upartości i nie patrzeniu na to, czy te efekty naszych działań przynoszą szkodę innym ludziom, szkodę przyrodzie, czy komukolwiek. Jeśli człowiek by żył zgodnie z tą naturą, to do tej pory by nie zszedł z tego drzewa, czy też nie polowałby nadmiernie na zwierzęta, nie doszłoby do rozwoju cywilizacji. Czy jeśli jakaś cywilizacja w kosmosie się rozwinęła, czy będzie podobna do nas? Czy również musiała charakteryzować się tymi cechami, takimi jak właśnie wcześniej wymienione? I czy będzie w stanie w sposób pokojowy, nieszkodliwy dla nas współpracować z nami, skomunikować się z nami? Najczęściej historia mówi nam, że jeśli dojdzie do spotkania cywilizacji na wyższym poziomie, patrzmy na Europejczyków z końca średniowiecza, a cywilizację na niższym poziomie, ludy amerykańskie rdzenne w, omu, w obu Amerykach, to dochodzi do wyniszczenia cywilizacji o niższym poziomie. Niestety ta cywilizacja na wyższym poziomie najczęściej doprowadza do tego, że po prostu ci, yy, w tym przypadku ludzie na niższym poziomie cywilizacyjnym są albo podporządkowywani, albo po prostu wyniszczani. Więc dlaczego uważamy, że jeśli spotkamy, no mówmy już kosmitów, to ci kosmici będą w stosunku nas przyjacielsko nastawieni, że ten, to spotkanie nie doprowadzi do naszej zagłady, czy też do podporządkowania się. To jest myślenie życzeniowe. Najprawdopodobniej, w mojej opinii, chociaż może dojść do tego przyjacielskiego kontaktu, to jednak obca cywilizacja może widzieć w nas konkurencję, zagrożenie, a nie, albo też traktować nas, no po prostu, jeśli ktoś jest w stanie przylecieć przez ileś milionów, biliardów kilometrów przez te lata świetlne oddalone od nas, pokonując te odległości i te zagrożenia, jakie czekają w kosmosie, to ich rozwój cywilizacyjny, ten ich poziom cywilizacji jest na takim poziomie, że my jesteśmy tacy, jak dla nas ten człowiek z jaskini może się wydawać, który tłucze tą pałą po zwierzętach, czy też ledwie potrafi rozpalić ogień, a ktoś, kto my produkujemy myśliwce, czy też statki kosmiczne. To jaki byłby ten stosunek tego kogoś do nas? Mógłby traktować nas po prostu jak, no, jak zwierzęta. Więc y, nie mówmy tu nawet o wrogości, ale y, ten ich stosunek do nas, do ludzi, może w najlepszym wypadku być ciekawością albo obojętnością. Inna kwestia, że te nasze odczucia, jak wrogość, pokojowość, ciekawość, okrucieństwo, w przypadku obcej cywilizacji mogą być zupełnie inne. Obca cywilizacja może patrzeć na to zupełnie inaczej. Może na to patrzeć tak jak na przykład komputer. Znaleźliśmy, mają zasoby, wybić tą zwierzynę, która może przeszkadzać w ich wydobywaniu, czyli nas ludzi. Możemy to wydobywać. Znaleźliśmy ich, o, są bardzo ciekawi, zróbmy sobie zoo, będziemy ich obserwować. Albo znaleźliśmy ich, mogą za tysiąc lat stać się zagrożeniem dla nas, nawet przez przypadek, choroba, wynalazek jakiejś broni, no to trzeba wyeliminować to zagrożenie. Więc czy będą pokojowi, czy wrodzy, nie wiadomo. Ale możemy sobie odpowiedzieć na to pytanie, co my byśmy zrobili, gdybyśmy spotkali, będąc na wyższym poziomie technologicznym, budujemy statki dalekiego zasięgu, odkrywamy jakiś hiper, super napęd i budujemy taki statek, lecimy na jakąś planetę, patrzymy, a tam jest jakaś cywilizacja. Zupełnie inna od naszej. Ten kontakt może by, nie możemy, możemy nie być w stanie się skomunikować z tą cywilizacją, ale jest tam jakaś cywilizacja. Co robimy? Patrzymy, przyglądamy się, ale mają na przykład duże zasoby jakiegoś minerału, który nam jest potrzebny, czy też coś, co my tego nie mamy na Ziemi, a oni to akurat mają. Co robimy? No chcemy to wydobyć. Będziemy się ich pytać o zdanie, oczywiście na początku tak, ale później nie będziemy tego robić, tylko po prostu go wydobędziemy. Nie zważając, czy nam będą przeszkadzać, czy nie. Będą przeszkadzać, zagrażać nam, no to w łeb, brzydko mówiąc, no jeśli będą mieli głowy.
Albo też po prostu potraktujemy ich właśnie jako zoo, jako ciekawostkę. Po co mamy lecieć, iść do zoo, oglądać słonie, pandy czy niedźwiedzie, jak możemy zobaczyć, jak tam takie małe ludziki, czy tam ktokolwiek, jak sobie chodzą, czy tam coś. I możemy na to spojrzeć z też tej innej przeze mnie wspomnianej strony. Może możemy się od nich czymś zarazić, czy tam za sto lat dzięki kontaktom z nami, dzięki temu transferowi mm, wiedzy, technologii, ich rozwój cywilizacyjny może stać się na podobnym do nas poziomie, a mogą być bardziej agresywni od nas, mogą być bardziej wytrzymali fizycznie i będą stanowić dla nas zagrożenie. To czy damy im możliwość wzięcia w rękę tą broń, którą za sto lat mogą nas palnąć? No wątpię. Po prostu albo się ich pozbędziemy, albo ten kontakt z nas z nimi będzie przebiegał w ten sam sposób jak nas z Indianami. Dajecie nam skóry, inne rzeczy, a my wam dajemy coś takiego, co nam nie będzie zagrażać. No dawaliśmy im karabiny. To też było błędem dla, no nie było błędem, no ale oni też chcieli żyć, jak wszyscy. Ale mogli się tym bronić. A my im dawaliśmy na przykład alkohol, czy też materiały, czy inne rzeczy dla nas niepotrzebne, no potrzebne, ale o niskiej wartości, a od nich braliśmy coś bardzo bogatego. Ale nie wybudowaliśmy im fabryk karabinów, nie daliśmy im wiedzy o tym wszystkim, żeby później mieć problemy ze zdobyciem ich terytorium. Więc to odpowiedź. Będą wrodzy, będą pokojowi, nie wiadomo. Nie wiadomo, czy w ogóle ich znajdziemy, czy będziemy w stanie dożyć do czasu, aż dojdzie do komunikacji, czy w ogóle istnieją, czy w ogóle będą w stanie, jeśli ich znajdziemy, się z nami skomunikować, czy już z nami się komunikują. To to pytanie jest otwarte, ale patrząc na to tak po ludzku, jak my byśmy się zachowali, to liczmy na wrogie i przyjęcie i wrogą, wrogie działanie. Dziękuję za uwagę. Oceń, udostępnij, skomentuj, podziel się, pokaż znajomym. Spójrz na linki zamieszczone w opisie, czy też na moje portale społecznościowe. Dziękuję za uwagę. Zapraszam ponownie.